Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu, Komenda Powiatowa Policji w Bolesławcu.
Panie, panowie oficerowie.
Rozkaz personalny numer zero sześć A dwa tysiące czternaście Komendanta Wojewódzkiego Policji we Wrocławiu z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące czternastego roku. Rozkaz personalny numer sto pięćdziesiąt sześć przez dwa tysiące czternaście Komendanta Powiatowego Policji w Bolesławcu z dnia szesnastego lipca dwa tysiące czternastego roku. Na podstawie artykułu czterdziestego ósmego ustęp drugi, artykułu czterdziestego dziewiątego ustęp drugi, artykułu pięćdziesiątego drugiego ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Policji w związku z rozporządzeniem Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia dziewiętnastego lipca dwa tysiące siódmego roku w sprawie mianowania policjantów na stopnie policyjne niżej wymienionych policjantów z dniem dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące czternastego roku mianuje na stopień
Panie, panowie oficerowie.
komisarza, podkomisarz Rudzik Przemysław, aspiranta sztabowego, starszy aspirant Mejer Artur, starszego aspiranta, aspirant Kapecki Wojciech, aspirant Klimek Paweł, aspirant Kublik-Rosiszewska Anna, aspirant Nieradka Sebastian, aspirant Polich Krzysztof, aspirant Przybylski Norbert, aspirant Rosiński Artur, aspirant Włosek Paweł, aspiranta, młodszy aspirant Bojanowski Marek, młodszy aspirant Kiczyński Tomasz, młodszy aspirant Kulbida Sebastian, młodszy aspirant Maciak Rafał, młodszy aspirant Maniakowski Grzegorz, młodszy aspirant Puk Paweł, młodszy aspirant Skorzeńc Krzysztof, młodszy aspirant Szaja Piotr, młodszego aspiranta sierżant sztabowy Błaszkiewicz Piotr, sierżant sztabowy Czarnota Michał, sierżant sztabowy Faltyn Krystian, sierżant sztabowy Haniszewski Arkadiusz, sierżant sztabowy Jakubowicz Adrian, sierżant sztabowy Kaluska Erwin, sierżant sztabowy Kazimierczuk Tomasz, sierżant sztabowy Kohut Zbigniew, sierżant sztabowy Kuśmierczak Robert, sierżant sztabowy Lisak Roman, sierżant sztabowy Łapanowski Grzegorz, sierżant sztabowy Ryś Rafał, sierżanta sztabowego, starszy sierżant Bachur Marcin, starszy sierżant Bielak Sławomir, starszy sierżant Domaracka Monika, starszy sierżant Górak Łukasz, starszy sierżant Chrycaj Krystian, starszy sierżant Chyjek Michał, starszy sierżant Jachowski Rafał, starszy sierżant Kuśmierz Ireneusz, starszy sierżant Lorenz Sylwia, starszy sierżant Maliszewski Marcin, starszy sierżant Martyszewicz Elżbieta, starszy sierżant Muralski, Mularski Sławomir, starszy sierżant Rak Monika, starszy sierżant Sobków Iwona, starszy sierżant Szalejewski Andrzej, starszy sierżant Zatorka, Zatorska Kinga, sierżanta, Starszy posterunkowy Czepita Piotr, starszy posterunkowy Fila Adam, starszy posterunkowy Łopato Dawid, starszy posterunkowy Momot Marian, starszy posterunkowy Paul Leopold, starszy posterunkowy Skrzypczak Witold, starszy posterunkowy Weiss Agnieszka, starszy posterunkowy Wróblewski Tomasz, starszy posterunkowy Żołna Krystian, starszego posterunkowego, posterunkowy Janiec Tomasz, posterunkowy Kalita Michał, posterunkowy Pawłowski Radosław, posterunkowy Sobczak Marta, posterunkowy Kozioł Łukasz, posterunkowy Olejniczak Kluwak Sylwia, posterunkowy Szczepaniak Przemysław, posterunkowy Urbaniak Łukasz, posterunkowy Skrzypek Andrzej. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie.
Komendant Wojewódzki Policji we Wrocławiu inspektor Wojciech Odyński.
Panie, panowie oficerowie.